Jak odpuścić kontrolę? Posłuchaj mnie, bez tego ani rusz w manifestacji, w ogóle w życiu, w ogóle w byciu kobietą. To jest naprawdę tak przeogromny problem i dosyć ciężko się go pozbyć, no nie ukrywajmy. Ja sama miałam z tym przeogromny problem przez bardzo długą część czasu, bardzo długo z tego wychodziłam i dalej gdzieś tam wychodzę, dalej moja droga właśnie polega na wychodzeniu z tego. Najważniejsze, co można zrobić w kierunku tego, no to chcieć naprawdę nad sobą pracować. Kontrola wywodzi się generalnie z poczucia lęku. Zależy też od tego właśnie, w jaki sposób zostaliśmy wychowani, czy tam mieliśmy prawidłowe wzorce w dzieciństwie i tak dalej, i tak dalej. Więc tak naprawdę najlepsze, co możesz zrobić, żeby pozbyć się tej kontroli, to jest po prostu praca nad sobą, praca nad własnymi przekonaniami i przyjrzenie się temu, czy nie jesteś przypadkiem w niewłaściwej roli. Jeżeli na przykład jesteś kobietą, czy nie przyjmujesz przez cały czas męskiej roli. Generalnie ta męska energia powinna właśnie tą kontrolę mieć, a nie żeńska. Dla mnie takim kluczowym momentem było właśnie uświadomienie sobie, że no nie mam wpływu na wszystko, że choćby skały srały, ja gdzieś tam wszystkiego nie ogarnę i nie chcę ogarniać, bo to mnie męczy. A po co mam się męczyć, skoro mogę żyć dosłownie po prostu w tej lekkości, bez ciągłego lęku z tyłu głowy. Wolę, żeby to wszechświat mnie wiózł, ja wolę być passenger princess. Następnie, jeśli chodzi o te przekonania i o właśnie pracę nad nimi, zacznij zamiast właśnie zadawać sobie pytania z poziomu lęku, zacznij zadawać je z poziomu zaufania, czyli po prostu przekształcaj to, co nie wiem, o co się martwisz, że na przykład, a co jeśli to pójdzie źle? Zadaj sobie pytanie, a co jeśli to pójdzie dobrze? Przynajmniej 1 500 000, 100 900 możliwości na to, że coś pójdzie nie w takim kierunku, jak byś chciał, chciała, ale że zakończy się dla ciebie po prostu pozytywnie. A wydaje mi się, że w tym wszystkim najważniejszy jest efekt, a nie stricte droga do tego efektu. No i po prostu wypieprz ze swojej kontroli, ze swojego uścisku to, czego nie możesz zmienić. Jeśli możesz coś zmienić, okej, zrób to. Działaj. Po prostu jeśli masz na to wpływ, to serio do it. Jeśli nie masz na coś wpływu, jeżeli nie będziesz mieć na coś wpływu, bierzesz to, wyrzucasz do kosza zwanego universe i czekasz, aż to on załatwi za ciebie to wszystko bez twojej ingerencji. To jest niestety za długi temat na takie szybkie filmiki, o tym trzeba by było rozgadać się długo, długo więcej. Mam nadzieję, że chociaż trochę Ci to pomoże. I zapraszam przy okazji na czytanie tarota, jeśli chcesz wiedzieć, w jaką energię powinnaś, powinieneś wejść w tym momencie.